Sprzedaje pan płyty. Czy mógłby pan w związku z tym odpowiedzieć mi, co to według pana jest przebój? Jakie warunki powinna spełniać piosenka, by stać się przebojem?
Piosenka, żeby była przebojem, powinna mieć według mnie sensowny tekst, dobrą melodię wpadającą w ucho. Powinna być mocno lansowana i bardzo krótki jest żywot przeboju, w związku z tym powinna być bardzo szybko rozpowszechniona, między innymi na płytach.
Za przebój uważam piosenkę, która ma dosyć łatwą formę, przyjemną muzykę, łatwą do zapamiętania dla szerszego kręgu słuchaczy i dobry tekst.
Według mnie piosenka, która wpada w ucho, <laughs> którą wszyscy starają się nucić, łatwa.
Bardzo pogodne piosenki i wesołe.
Tu nie mam czasu zajmować się piosenką, ale wydaje mi się, że piosenka, aby stać się przebojem, powinna po prostu być bardzo rytmiczna, pobudzić ludzi do rozrywki.
Najbardziej mi się podobają z mojej młodości takie piosenki, bo dzisiejsze to są jakieś ekscentryczne i niezbyt mi się podobają.
Jakiej płyty pan szuka?
Najchętniej zagranicznych płyt.
A z polskich?
Breakouci 2+1.
Krzyk, wycie. No już nie mówię o dykcji, która przeważnie jest bardzo słaba.
Staram się kupić płytę szlagierów niemieckich.
Ostatni przebój to jest piosenka Małgośka.
Sentymentalne, zwłaszcza śpiewane przez panią Anię German. To jest moja wielka ulubienica. No, oczywiście i inne panie również.
Piosenkę Urszuli Sipińskiej. Dokładnie nie pamiętam w tej chwili tytułu. Chyba Jaka jesteś Mario.
Szczególnie lubię Połomskiego, Santor, no jeżeli chodzi o młodzieżowe zespoły, to Skaldów.
Czambuł raczej się nie podobają. Może nie tyle melodie, ile teksty niektóre, poza tym sposób interpretacji.
Ale pani Ania jest najbardziej taka naj, naj, naj.
Bym zaproponowała wykonaną piosenkę przez Marylę Rodowicz do tekstu Agnieszki Osieckiej, Małgośkę.
Małgośkę Maryli Rodowicz, z tym, że nie mam tej płyty.
Dla młodych to może jest więcej coś dobrego takiego, ale dla nas już starszych ludzi, to my się kochamy właśnie w tych starych, starych piosenkach takich operetkowych, czy to z Wesołej Wdówki, czy to z innych jakichś operetek. To były bardzo piękne zawsze.
Dzień dobry. Czy może pani przyjąć ogłoszenie do rubryki Zgubiono, znaleziono?
Proszę bardzo, proszę treść. Dziękuję.